Witam. Chciałem powiedzieć, co tam słychać w temacie Bramotela. Otóż dodałem do schematu układy dekodujące DTMF i 400 Hz, czy tam jaka tam jest częstotliwość, to już powiedzmy mniej istotne. Przy okazji zauważyłem teraz błąd, bo ową częstotliwość możemy sobie tu zmodyfikować zależnie od wymagań. Zwykle będzie to 400. Zdaje się, polska norma mówi o 400. Nie zmienia to faktu, że spotyka się w centralach abonenckich 440. Jak są z jakichś egzotycznych krajów, może być 350 Hz. Także tu nie ma problemu. Układ zdekoduje każdą z tych częstotliwości. Oczywiście trzeba go odpowiednio, o, tak mi się bardziej podoba, ustawić. No, pozostaje dodać mikrokontroler. Tu jeszcze muszę zastanowić się, co wybrać. Jakichś tu większych, spektakularnych zmian nie było, ale kojarzę jakieś modyfikacje, diody zabezpieczające tu za transformatorem. Swoją drogą muszę sprawdzić, jak to się zachowa na jakimś próbnym takim obwodzie, podłączyć dosłownie prosto do linii. Właściwie no, aby w realnych warunkach, tu po prostu dam rezystor 600 ohmów i zobaczę, jaki poziom sygnału uzyskam w tym miejscu, żeby było wiadomo, jak to mniej więcej działa. Powinienem też zbudować ten układ i go wypróbować. No jest tu więcej zabawy, więc nie wiem, czy po prostu nie pominę tej roboty i wykonam to już na płytce wykonanej konkretnie dla tego urządzenia. Ewentualnie dobiorę wartości elementów, czyli prądu, jaki ma tu płynąć.
Wyjdzie, że tak powiem, w praniu. Tu sobie policzyłem, że te 4,7 kg to jest taka optymalna wartość. Powinna być ok dla napięć od 24 do 90 V prądu dzwonienia. No, nazywa to się prądem dzwonienia. No, jeśli chodzi o domową tu, no to powiedzmy obwody są wypróbowane, sprawdzone już w praktyce w dwóch urządzeniach, więc raczej tu nie spodziewam się niespodzianek i mogę to, że tak powiem, no polegać na tym, co tutaj mam. No jak mówię, teraz będę kombinował, myślał o doborze mikrokontrolera, nie tylko takiego, który jest idealny do tego celu, ale też takiego, do którego mam płytkie Nucleo czy Discovery, żeby sobie to przetestować. Jakiś istotny fragment jak dekodowanie DTMF-u, nadawanie DTMF-u. Z takich rzeczy, co tu dodałem, układ generujący napięcie połowy VCC, czyli połowę 3,3 V. Proste rozwiązanie i to napięcie akurat tu jest wykorzystywane tylko i wyłącznie do ustalenia połowy napięcia dla linii nazwanej audio, która będzie wykorzystywana do podawana na ADC. ADC mikrokontrolera. No jak wiadomo, nie mogą tam być napięcia ujemne. Wszystkie muszą się mieścić w granicach od 0 do VREF. VREF będzie napięciem zasilania, czyli od 0 do VCC, czyli 3,3 V. Także bezpośrednio stąd będzie dochodziło do do przetwornika. Diody, które mamy tu, zabezpieczą nam mikrokontroler przed uszkodzeniem, w razie czego. Tu mam już rozrysowany klucz AC. Wcześniej tylko o nim wspominałem. Tak będzie on wpięty. Działa jako nie przełącznik, tylko załącznik, czyli albo łączymy tor audio linii telefonicznej z linią domofonu, albo ją rozłączamy. Generalnie cały czas jesteśmy podłączeni do linii telefonicznej, natomiast do domofonu, jako że stamtąd nie musimy odbierać jakichś tonów DTMF-ów i tak dalej, 400 Hz, to przyłączamy się wtedy, kiedy jest taka potrzeba, kiedy istnieje taka potrzeba. No tu też zabezpieczamy diodami, ale w tym wypadku chronimy klucz przed uszkodzeniem. No i to tylko tak, krótka informacja. Jeśli ktoś byłby w stanie wykonać dla mnie płytki do tego projektu, to proszę o kontakt, na pewno skorzystam. Jak mówiłem, każda pomoc się przyda. Pozdrawiam i do usłyszenia.